No i jak tam minął weekend? Oddaliście już swoje ciuchy do Reserved? Dzisiaj porozmawiamy sobie o kryzysach marek.
Hello, ladies. This is Mediafun, a blog about media and advertising. Something I know nothing about.
I jakoś tak mi się wydaje, że jako konsumenci nie jesteśmy specjalnie wierni swoim decyzjom o bojkocie, zwłaszcza kiedy im produkt jest mm, prostszy, tańszy, taki spontaniczny w zakupie, to tym szybciej zapominamy. I szukam w pamięci y, nazwy marek, firm, które podpadły, mocno podpadły swoim konsumentom, nam i faktycznie miały przez to kłopoty. Biedronka miała swego czasu ogromny problem w mediach, jeśli chodzi o traktowanie swoich pracowników, ich wykorzystywanie, szykanowanie kobiet, które się temu sprzeciwiały, problemy z, z szykanowaniem związków zawodowych, przegrane sprawy sądowe, mnóstwo, mnóstwo negatywnych działań, mnóstwo negatywnej prasy. No i co? Bojkot ewentualny kończył się na pierwszej promocji albo na kolejnym otwarciu nowej Biedronki w naszym mieście. Podobnie z Lidlem. Ostatnio Lidl jest nazywany niemiecką siecią dyskontów, mająca sugerować, że my jako prawdziwi Polacy nie powinniśmy wspierać tej marki, nie powinniśmy tam kupować. Okej, można z tym dyskutować, ale ten ewentualny bojkot kończy się przy właśnie pierwszej promocji albo kolejnym otwarciu nowego sklepu. I w sumie trochę smutno patrzeć, kiedy kolejne otwarcie sklepu, kolejne filmiki z tratującymi się ludźmi, którzy są traktowani jak bydło właśnie przez markę, kiedy rzucą kolejne kroksy albo skórzane torby z jakiejś tam marki. Hmm. Gdyby to na firmie robiło wrażenie, albo gdybyśmy faktycznie przeciwko temu protestowali, może by tego typu działania się skończyły, ale jak widać nam to nie przeszkadza. Nie ma bojkotu Lidla, nie ma bojkotu Biedronki. Szukajmy dalej, to może B P, koncern naftowy, który w dwa tysiące dziesiątym roku wywołał największą katastrofę ekologiczną. Zatoka Meksykańska, mnóstwo nieprzestrzeganych procedur, udowodnione zaniedbania przez firmę B P i przez firmy, które z nią współpracowały. Największa katastrofa ekologiczna, te protesty, te sygnały, informacje dotarły również do Polski, do mnóstwa europejskich mediów. I co? I nic, prawda? Bojkot ewentualny, czy zadra, przecież firma wyrządziła naprawdę mnóstwo, mnóstwo szkód. Kończy się na pierwszej kolejnej stacji, do której jest dogodny dojazd, gdzie jest dobra promocja na kawę albo hot doga. Bojkotu B P nie stwierdzono. Przez chwilę pojawiał się w polskich mediach temat bojkotu stacji Łukoil, jak już jesteśmy przy paliwach, czyli rosyjskiego producenta paliw, ale ten bojkot nie do końca byłby trafiony, jeśli by występował, ponieważ Łukoil z-, zaopatruje się w Polsce u polskich dostawców e, e, paliw. Bojkotu Łukoil? Hmm. Chyba nie ma, ale może o czymś nie wiem. Szukamy dalej, szukamy. Przekąski, słodycze. Pamiętacie taką, taki spot nakręcony przez Greenpeace z Kit Katem i orangutanem?
Koncern Nestle jest oskarżany przez Greenpeace o niszczenie lasów, z których wytwarza się między innymi olej palmowy, który służy do promocji tych przekąsek. Obrzydliwy film właściwie zostaje długo w pamięci, powinien nam na długo, długo obrzydzić produkt. Bojkotujecie czy nie? <laughs> Spontaniczny produkt też kupowany, prawda? Gdzieś przy kasie i tak dalej, kiedy ma się smaka na jakąś, na jakąś przekąskę. Swoją drogą ten olej palmowy to ja wyczułam w coraz większej ilości produktów czekoladowych czy czekoladopodobnych. Nie wiem, jak tam sytuacja z lasami, ale co? Bojkotu nie stwierdzono, nie? To może bojkotujemy jakichś operatorów telefonii komórkowej albo telewizji kablowej, bo wydaje mi się, że pewnie każdy z nas ma jakiegoś swojego ulubionego, znienawidzonego operatora komórkowego, ale raczej nie wynika to z jakichś konkretnych działań firmy, kontrowersyjnych reklam czy działań niezgodnych z prawem, ale raczej z własnego doświadczenia konsumenckiego, prawda? Po iluś tam przejściach z jakimś tam operatorem odchodzimy do niego w końcu po skończeniu umowy, nareszcie, i obiecujemy sobie, że nigdy do niego nie wrócimy. To nie do końca chyba pasuje do naszego założenia dzisiejszego, dzisiejszego odcinka, więc nie wrzucam tego jako bojkot. Kiedy Play startował, ze sw- kiedy w ogóle wchodził na rynek, miał bardzo kontrowersyjną kampanię. Obcięte palce, zdeformowane twarze dzieci, dziwne to było, lekko przerażające. Też wywołało sporo kontrowersji, ale nie mam wrażenia, żeby na Playu zrobiło to jakiekolwiek z- wrażenie. Bojkotu nie stwierdzono. Bo to z tymi operatorami jest trochę tak jak z restauracją, w której się kiedyś zatrujemy, prawda? To wtedy nigdy tam już nie wrócimy, nie będziemy polecać znajomym. Ale tak jak mówię, ten podział, każdy ma swojego znienawidzonego operatora, każdy kogoś innego, więc nie wrzucam tego na naszą listę. To nie jest typowy bojkot konsumencki. Prawdziwe kłopoty, i to potwierdzone spadkiem użytkowników, miało N C plus. Kiedy to wprowadziło nową ofertę dla swoich klientów. Według firmy była to wspaniała oferta, którą powinniście, musicie zaakceptować. Według klientów, według każdego normalnego obliczenia była to niestety bardzo zła oferta, dająca o wiele mniej za wiele więcej. Firma na początku wydawała dosyć dziwne komunikaty, że to jest tak naprawdę super oferta, ale klienci jej nie rozumieją, co tylko rozsierdziło klientów. Zmieniła regulamin, co spowodowało, że można było zerwać umowę przed końcem jej trwania i tak dalej, i tak dalej. No tutaj się działo mnóstwo i faktycznie e, można powiedzieć, że taki bojkot konsumencki tutaj miał istotny efekt i, i istotny efekt na działania i wyniki finansowe firmy. Więc wrzucam, tak, pamiętamy.
No tak, nie wiem jaka jest teraz sytuacja N C plusa, czy ktoś tam podpisując nową umowę albo szukając nowego operatora pamięta o tej sytuacji, czy po prostu analizuje ofertę i jeżeli jest ona atrakcyjna cenowo, bierzemy, nie patrzymy na poprzednie działania. Wydaje mi się, że raczej to drugie. Reserved, czyli nasz ulubiony bohater ostatnich dni, czyli firma L P P, właściciel takich marki jak House, Cropp, Sinsay. Czy będzie bojkotowany? To są ciuchy w atrakcyjnej cenie. Wystarczy dobra kampania reklamowa, promocyjna, obniżka sezonowa, przedsezonowa, jak zwał, tak zwał. Sklepy są dostępne w każdym mieście, w każdej galerii handlowej. Szybko o tym kryzysie zapomnimy. Wydaje mi się, że tutaj ten bojkot deklarowany, nigdy nie kupię nic z Reserved albo od L P P, nie ma tutaj specjalnie żadnego znaczenia, aczkolwiek jestem bardzo ciekawy, co się wydarzy. W każdym razie uważam, że ten bojkot się nie uda. Szybko o nim zapomnimy. A pamiętacie Adidasa i też wezwania do bojkotu marki? Adidas jakiś czas temu zamalował kultowy mur na Służewcu wypełniony graffiti, rysunkami, więc naraził się ogromnej grupie hip-hopowców, która nie przebierała w słowach. Były groźby zagrożenia wejścia do sklepów, zakłócenia otwarcia sklepu. Pamiętam, że wtedy w Złotych Tarasach w Warszawie Adidas szykował się do otwarcia kolejnego sklepu i tam były dyskusje i faktycznie tego się obawiali. Ale co, teraz bojkotujecie z tego powodu Adidasa albo macie to w pamięci? Te złe działania reklamowe, ta dziwna narracja, czy nawet reklamowanie Adidasa przez P K specjalnie marce nie, zasz- nie zaszkodziło. Bojkotu nie stwierdzam. Szukam, szukam dalej tych bojkotów i firm, które, które się bojkotuje. wośp jest bojkotowany przez prawicowych polityków albo prawicową część sceny politycznej. No ale ten bojkot, im większy bojkot, tym więcej wośp zbiera. Więc wrzucimy to do naszych bojkotów z gwiazdką. <laughs> Tutaj nie działa bojkot. Są też takie sytuacje, gdzie na skutek błędu firmy pojawiają się na rynku produkty, które mogą nam zaszkodzić, mogą nas otruć, nas albo naszych bliskich. I wtedy i media szybko reagują i robią dużą nagonkę i my pamiętamy, zwracamy uwagę, zwłaszcza właśnie jeżeli chodzi o nasze zdrowie. No dobra, to teraz test. Pamiętacie markę wody mineralnej, która ostatnio miała problem? Do butelek wody dostał się chlor, ktoś się poparzył, była relacja, wywiady z tym, z tym człowiekiem, partie zostały wstrzymane, był duży, duży problem. Ostatecznie nie stwierdzono żadnego zatrucia czy niedopatrzeń na etapie produkcji. Nie wiem, czy dokładnie, to ta sprawa została wyjaśniona. W każdym razie stwierdzono, że woda jest bezpieczna. Okej, zostało wam to w głowie, wybierając na półkach i kiedy widzicie markę Żywiec, pamiętacie o tej sytuacji i Bierzecie wtedy inną wodę, czy nie? Zapomnieliście? Hmm? Co jakiś czas w produktach spożywczych są znajdowane jakieś robaki, jakieś dziwne rzeczy, jakaś zdechła mysz w chipsach. To są takie kilkudniowe kryzysy albo takie sensacyjki, ale chyba nie mają wpływu na, na sytuację firmy. Dość groźnie wyglądała sytuacja, kiedy w słoiczkach z deserami Gerber dla dzieci znaleziono fragmenty szkła. I tu faktycznie matka kupuje dziecku to, co najlepsze. Kiedy pojawia się taka informacja, no to przy półkach sklepowych faktycznie Gerber mógł być omijany szerokim łukiem. I te z Was, które miały w tym czasie dzieci karmione tymi słoiczkami, myślę, że dobrze pamiętają tą sytuację i przy kolejnych dzieciach w głowie to zostaje na dłużej. Ale dajcie znać, czy wróciłyście do Gerbera po tej sytuacji, czy nie. A byliście ostatnio może w Ikei? Zamawialiście swoje ulubione mięsne kuleczki z frytkami? A może pamiętacie sytuację, kiedy okazało się, że w kulkach znajduje się mięso konia? Mięso konia nie jest specjalnie trujące, ale jednak kiedy zamawiamy kuleczki wołowe, to spodziewamy się, że będzie tam mięso wołowe, prawda? Firma miała poważny problem, wycofała chyba z dwudziestu paru krajów ca- całą produkcję. No i wielu konsumentach zrobiło mięso konia. Dobrze, na jak długo? Pamiętacie czy nie? A może piwko bojkotujecie? Piwo Ciechan. Wypowiedzi właściciela marki Ciechan, mocno ksenofobiczne, bardzo wzburzyły wiele środowisk, to znaczy szczególnie środowiska L G B T. I były akcje publicznego wylewania piwa przez knajpy do, do ścieków. Myślę, że w tych knajpach piwo tam nie wróciło i być może przez środowiska L G B T to piwo jest w dalszym ciągu bojkotowane. Nie mam pewności, ale podejrzewam, że może być tak. Natomiast zwykły konsument? A chyba to gdzieś, co? Czy nie? Firma niespecjalnie chyba odczuła ten bojkot, chociaż na początku i właściciel firmy słał jakieś pisma grożące pozwami za działania na niekorzyść firmy, ale to szybko się skończyło. Sytuacja chyba wróciła do normy. A czy kobiety są bardziej pamiętliwe niż faceci? Czy dłużej noszą w sobie taką konsumencką zadrę? Nie jestem pewien, aczkolwiek moja intuicja podpowiada mi, że może tak być, że kobiety są bardziej pamiętliwe i, i, i wierne swoim decyzjom. No, ale, ale nie wiem. Dajcie znać w komentarzach, jak wy to widzicie. I czy faktycznie za miesiąc, dwa lub trzy damy oprzeć się kolejnej promocji marki Reserved, bo jakiś czas wcześniej nas, nas oszukali? Czy będziemy to trzymać w pamięci? Naprawdę zbojkotujecie Reserved, ale mówię tu o prawdziwym bojkocie, czyli o tych konsumentach, tych klientach, którzy kupowali wcześniej w tej firmie I teraz postanowili, że nie będą tam kupować. Ci, którzy nie kupowali nigdy w Reserved i teraz ją bojkotują, mhm, no nie, nie. No. Z mojego środowiska, jak zacząłem się zastanawiać i robić listę marek, które bojkotują moi znajomi, to najczęściej pojawia się Uber. I to faktycznie jest bojkot, bo Uber ma ileś tam za uszami, podatki w Polsce, kierowcy bez licencji i tak dalej, i tak dalej. I faktycznie te osoby są wierne w swojej decyzji i Ubera bojkotują, mimo nawet wcześniejszego zachwytu, początkowego zachwytu nad nim. Więc tu, tu działa. Wrzucam do listy bojkotowanych firm. Co tam jeszcze? Bojkot wiadomości, T V P. Coś jest na rzeczy. Wyniki oglądalności pokazują, że faktycznie może być problem. No okej, nie chcę wchodzić w tematy polityczne, ale, ale faktycznie tu, tu, może, tu może ten bojkot występować. Chociaż nawet wrogowie i przeciwnicy wiadomości oglądają je dla beki albo żeby potem je punktować. Innych marek jakoś nie mogę sobie przypomnieć. Po głowie chodzi mi jeden bank, ale o tym w następnych odcinkach. A tak, no to słuchajcie, mam, mam problem, naprawdę mam problem. I szukam, szukam dalej w pamięci, które marki pominąłem, które marki bojkotujecie wy, ale faktycznie, które marki bojkotujecie, byliście ich klientami i przestaliście kupować, bo coś. Dajcie znać w komentarzach, bo chętnie pociągnę ten temat dalej, chętnie wykorzystam też wasze, wasze odpowiedzi, więc tam odpowiednio lajkujcie, łapkujcie w górę i tak dalej. Zachęcam też do subskrypcji i do zobaczenia w następnych odcinkach. Tymczasem pozdrawiam serdecznie. Cześć.